Dobra. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj musimy zamontować te drzwi, ponieważ od jutra wchodzą okna i będziemy mieli stan surowy zamknięty. I będziemy mogli oficjalnie policzyć koszty, jakie ponieśliśmy, ale według moich obliczeń przekroczymy te 25 tysięcy, licząc wykurz. Pamiętajcie, to jest dosyć ważne, bo jeżeli byłaby to prosta bryła 5 na 7, to byśmy nie przekroczyli, ale o tym wam opowiem, jak będziemy mieć podsumowanie kosztów. Na razie na spokojnie. Musimy to skręcić. Co, Juleczko? O, dobra.
Dobra. Teraz tutaj.
Mhm.
Nie lubię tych łączonych, bo to jest takie dla mnie wielkie dziadostwo. No ale cóż. No i tyle, nic się chyba nie zrobi. Już doszło idealnie. Tutaj młotek. Chyba że ty stukasz.
Nie, bo ja nie wiem gdzie.
No to trzeba pozaginać.
To musisz chyba nie.
Może to się ładnie spasowało, bo tu weszło na to.
Mhm. I tutaj?
Pokaż, jak to wygląda. Tak samo jak w tamtym.
Mhm.
No co takie uroki są u ścieżnicy łączonych.
Mhm.
Nawet nie ma gdzie tutaj wziąć, bo tu już jest na maksa.
Zobaczymy, jak się postawi.
Tu jest na maksa.
No,
Ale to i tak nie możecie przygiąć, nawet jeżeli. Dobra. Trzyma się.
tak wydaje mi się, że nie.
Czy coś tu jeszcze muszę wkręcać? Chyba nie, bo tu idą te, tu idą te, kołki są mocowane, to do tego.
Bo zawiasy takie rzeczy to teraz? Czy...
Nie, to później. Chodź, dobry człowieku.
No.
Skoro chcesz być dzisiaj moim pomocnikiem,
To co?
to pomocuj.
To pomocuj.
To pomocuj.
No. Bo ją dajemy do góry, czy tu na dół?
Do góry.
Nie wiem, powiedzieć, że to jest stabilniejsze niż tamta.
Tamto to jednym słowem było wielkie gówno. Inaczej się powiedzieć nie da. Przez wielkie U.
Aha.
Pamiętasz, jak w tamtym było?
Już wyginała się.
Sama, jak postawiliśmy, to sama się rozwaliła. Ty nawet...
Nie no, bo się Nie upadnie?
Co? Jeszcze do góry nie poleci. Będziesz pomagać przy elewacji? Bo wiesz, że za kilka dni wchodzi elewacja.
Nie.
To musimy dzisiaj wyciąć.
Ja? Ule.
No to jest w sumie bez znaczenia, bo tak naprawdę to i tak będziemy później dawać tutaj.
A co zawiasy?
Mhm. To są od tego. O. Tak dajesz zawiasy i przekręcasz. To są nity. Już kiedyś naprawialiśmy te drzwi, bo nam się urwały.
Aha, wiem. Nie od tej strony się daje?
No tutaj nie dasz, bo nie masz jak.
Nie, no to się pytam, żeby...
To i tak dopiero wejdziemy, poprzybijamy sobie nawet te damy, żeby tylko podtrzymało. Metrówkę masz? Dobra. To się kameruje przy niedzieli. Chodź ty mój pomocniku pomocników.
Ale ten mniejszy czy większy? No bo tutaj, bo to troszkę...
Trzymaj. Nie, no masz, chcę, żebyś mi tylko zaznaczyła. No. Dobra. A tam jest i tak 260.
Mhm.
Weź na 260, zrób kreskę. Nie w tą stronę. No.
Mhm.
Czyli tyle. Tyle musimy jeszcze posadzki zrobić.
Mhm.
Dobra. Posadzki idzie 25 cm. Na bogato.
Dużo, mało? Nie wiem.
Dobrze.
Nie znam się.
No dobrze, bo jest gdzie dać styropian. Lepiej dać styropianu więcej.
To ona mi troszkę krzywo zeszła, to może troszkę...
A to nic nie szkodzi. Masz tyle zapasu styropianu, dziewczyna, że może ci...
Też jeszcze krzywo krzywo.
Ale to ja tylko potrzebuję, żeby wiedzieć mniej więcej.
O! Juleńko, proszę cię, nie skup tego. Wzięłam sobie. A ile potrzebujesz?
Ze 4. Jak nie ma, to dobra, no to... A teraz, żeby podtrzymać to. Dobra. Zostaw na razie, daj styropian pod spód. Gwoździki to później przybijemy, jak już będziemy mieć wysokość.
Nie wiem, na pół?
Urwij go na pół. A co?
A masz gdzieś coś?
Rękami.
Tak, rękami.
Normalnie na kolanie.
O! No, masz pół.
No pięknie.
Nie wiem, co.
No, ale jedno po drugie trzeba podłożyć.
Co?
Dobra, i teraz tam masz taki plaster.
No, ale on chyba będzie za duży.
To nie przeszkadza.
He? No i co? Jeszcze jedno. Julejka, zejdź. Mogę go złamać?
Czekaj, no na razie zobaczymy, czy jest.
Co? Co nie?
Daj na razie tu pod spód. To one są chyba tej samej grubości, czy są te...
Won jest
Juleczko, zaraz ci oddamy, kochanie.
To jeden.
Dobra.
Trzymam, a ty sobie tam zobacz.
Czy masz?
Mhm.
No.
Za wysoko.
Za wysoko i to ze 3 cm.
Tamte masz, tak?
O, tu jest taki ładny kawałek. Ja to potrzebuję tylko na wymiar. Później ty tak... Później to i tak coś się z tym wykombinuje.
Tak ci nie słyszę. Weź nożyk. I co z tymi kuleczkami? No.
O, powinno być idealne. Dasz radę podnieść do góry?
Nie wiem chyba.
To czekaj, jedną stronę przechyl, to ja wymienię.
No nie mogę.
No, to ja ci pomogę tutaj delikatnie.
A, może pan.
Trzymaj. Ja wezmę. Dobra, dobra, nie popychaj, bo to ma być na równo.
No, z brzegiem. Tak?
Dobra.
To musisz sobie przesuwać.
No to jest idealnie praktycznie.
No, bo tutaj ci krzywo zeszło.
Jeszcze możemy sprawdzić jeszcze, żeby później nie było przypału. 260, no praktycznie 5, no 260.
Mhm.
No, według mnie jest idealnie, bo to do tego idzie.
No to jeszcze tam ci płytka dojdzie, czy
Nie może być mniej niż 250, jest 260, to jest dobrze. Dobra. Te gwoździki dawałaś mi. Uważaj. No, puść mnie. Co, Juleczko? Tylko tych kulek nie bierz do buzi.
Ręka, no weź. Ej, Julia.
Dobra, ma zajęcia najważniejsze.
No ale...
Nie marudzi ci. To małą poziomicę mi znalazłaś?
No nie wiem, gdzie jest, nie wiem, nie mam pojęcia.
Aha, bo tu wzięłaś.
Nawet nie kojarzę, gdzie może być.
No bo tutaj kwestia jak obsadzisz. A tego dziada żeś mi wzięła? Już mówiłem, że u góry jest poziomica duża. Porządna.
Na szafce.
A ta nawet nie ma oka, tak jak trzeba. To jest taki dziad, co z pobudowy został.
Wiesz co, na górze była poziomica jeszcze jedna.
No właśnie o tym mówiłem.
Sypialni.
No to o tym właśnie mówiłem, że tą chciałem.
A tu dołu nie przesuwasz?
Na razie biorę, żebyś puściła.
To co to?
Przynieś tą małą poziomickę. No, dosięgniesz?
No. Nie odpadło?
Nie.
O, sorry.
Dobra, dobra, bo to tylko tak.
Podejrzewam się?
Nie.
No i co?
Stary indyjski sposób, trzeba sobie radzić. W sumie mogłem poczekać, jutro będzie wiesz ile tu kołków.
Mhm.
Troszkę tu przyciśniemy. To ma być piankę. Jest w garażu. Złapałem punktowo pianką, bo nie mam kołków. Nie chciało mi się robić przy niedzieli, hałasować. Stwierdziłem, że tak delikatnie, więc tutaj złapałem pianką punktowo, tu złapałem pianką, tu nie łapałem, bo jest duża szpara, więc bym musiał dać dużo i by spadło. Tu złapałem, tam złapałem, o tu. I poczekamy sobie. To jest akurat szybko wiążąca jakaś tam 20 minut i podobno jest kamień, więc poczekamy.
To żona.
A tu przyszłam zobaczyć, jak idzie.
Zajebiście jak zawsze.
Bo muszę do domu iść. Nie wiem. Czy potrzebujesz pomocy?
Wsparcia duchowego?
Pomocy.
Pewnie, że potrzebuję pomocy. Ja lubię z tobą pracować.
Nie wiem.
To ja bym robił, jakby nie ty.
No ja nie wiem.
O, wzięłabyś te drzwi najwyżej, pościągała folię, to zaraz się zamontuję.
A już można?
Nie no, kołkami delikatnie przyłapę i jadę z pianą, nie? Chciałem teraz tylko wziąć pianą złapać, żeby to się z tego delikatnie przytrzymało. Kołeczkami tylko tak, bez wkręcania, a teraz piana na maksa, nie? Piana już łapie, ona już jest twarda.
Nie masz tam nie?
Ja się nie wziąłem. Idealnie. Widzicie? Nieważne jaki sposób, ważne, żeby końcowe efekty były takie, jakie chcecie. A i tak pewnie zaraz coś napiszę. O panie, on tak robi. No ja mam w dupie. Ja już dwa domy postawiłem u siebie. I stoję. Domy w poprzek, bo tam jest ruki, może oderwać. Jakie dziewczyny tu u mnie pracują.
Najlepsze.
Weź mi tą końcówkę obrób, żona. Co, to było dwuznaczne?
No.
Zbereźnik głupio pomyśli. Nie tak, tylko tu mi weź. O, właśnie to. Bo tak to będzie szło bokiem.
I tak będzie się to.
A, końcówka i tak została.
Chyba dzisiaj jednak nie zamontujemy drzwi, ponieważ okazało się, że są uszkodzone, wgniecione. O, w tym miejscu. Więc skoro daliśmy 1700 zł za drzwi, to dlaczego mam mieć gorsze niż takie, jakie powinny być? Dlatego trzeba je spakować jutro, faktura jest. I jechać odwieźć.
Mhm.
I niech dadzą nowe. Ale chociaż ościeżnica będzie stała, to chociaż tyle dobrego.
No.
I dzięki za obejrzenie tego odcinka. W sumie to już koniec, ponieważ jak drzwi są uszkodzone, to bardzo nie ma co zamontować. Nie będziemy ich dalej już rozfoliowywać, bo nie ma sensu. Więc jutro je wpakuję w samochód, albo jeszcze dzisiaj i pojadę rano, je zawiozę do marketu. Niech mi je wymienią na całe, a nie jakieś wgniecione. Więc zobaczycie już na następnym odcinku efekt finalny, czyli po prostu drzwi, okna i policzymy sobie, ile to kosztuje, czyli ile kosztuje dom bez pozwolenia do 35 metrów z antresolą, z wykuszem w 2020 roku. Dlatego policzymy sobie te koszty w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że nie jedną osobę zszokuję. Czy się zmieścimy do 25 tysięcy? Okaże się. Też jestem ciekawy, nie liczyłem jeszcze. Wydaje mi się, że albo jesteśmy bardzo blisko tej kwoty, albo mogliśmy ją delikatnie przekroczyć. Między innymi przez te drzwi, bo kosztowały więcej niż tamte w tamtym domu. No i teraz muszę pojechać, więc muszę stracić swój czas. Już nie licząc kosztów dojazdu, ale chodzi bardziej o czas niż to paliwo. Dobra, dzięki jeszcze raz. Pamiętajcie, że na 100 tysięcy subskrypcji na moim kanale, jeżeli wpadną jeszcze w tym roku, budujemy trzeci dom w systemie, nie powiem jakim. Nie powiem jeszcze, jaki to będzie projekt, tylko powiem wam gdzie. Tu w tym miejscu. Tam w tym lesie. Będzie taki po prostu dom w lesie. Pół metra od drzew. Tak dosłownie, że chcę, żeby w oknach były po prostu drzewa. Wiem, że to będzie uciążliwe, bo będą igły bez przerwy, ale ten urok lasu wynagradza wszystko. Dzięki jeszcze raz, cześć.